Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest prezydent Łukasz Borowiak. Będziemy rozmawiać o kilku inwestycjach, tych prowadzonych, tych zakończonych i tych, które nastąpią. Witam.
Dzień dobry.
Zacznijmy od budowy bloków komunalnych na ulicy Gajowej.
Tak, otrzymaliśmy dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego. To jest inwestycja, którą szacujemy na około 10 milionów. Wkład własny miasta to 2 miliony złotych i rzeczywiście przymierzamy się do wybudowania trzech budynków dwukondygnacyjnych, bo tak stanowi zapis miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Znajdą tam się mieszkania w każdym bloku po 8 mieszkań. Co ważne, na dole będą to mieszkania przystosowane do osób niepełnosprawnych, do seniorów, którzy mają problemy z poruszaniem się. Rozmiar czy metraż mieszkań jest zróżnicowany, bo to jest od takich mieszkań około 32 metrów do 50 kilku. Także rozpoczynamy procedurę przetargową w sierpniu. Czas realizacji zadania to 2 miesiące. Dodatkowo oprócz tych bloków powstanie mała architektura, plac zabaw. Też przymierzamy się do utwardzenia drogi. Także to, co dzisiaj widzimy na ulicy Gajowej w kontekście także ostatnich wydarzeń związanych ze składowaniem takich no, niebezpiecznych, może inaczej, nie chcę użyć, no, takich niebezpiecznych dla środowiska odpadów, to mogę tu akurat zagwarantować, że mieszkańcy tej części miasta Leszna, tej części Zaborowa, ja tam akurat mieszkałem 15 lat, będą usatysfakcjonowani, że powstanie nowoczesna bryła, wprowadzą się mieszkańcy, którzy oczekują na mieszkania komunalne i przed nami już przygotowanie specyfikacji istotnych warunków zamówienia publicznego.
Niebezpiecznych dla środowiska.
Tu jeszcze zmobilizowałem, że tak powiem, Wydział Inwestycyjny po tych wydarzeniach. W dniu wczorajszym byłem tam zobaczyć. No też nie podoba mi się, że gromadzone są przede wszystkim śmieci, odpady. Dlatego jak najszybciej trzeba to zrównać i przekazać plac budowy. Ale mówię, procedura przetargowa, jeżeli będzie wszystko szło według harmonogramu, to mam nadzieję, że we wrześniu wybierzemy już wykonawcę, który rozpocznie tę inwestycję.
Ale to nie jedyna planowana budowa, również w centrum miasta coś się zmieni. Chodzi o centrum opiekuńczo-mieszkalne przy ulicy Lipowej.
Tak, tu muszę powiedzieć, że mam podwójną radość. Po pierwsze, że otrzymaliśmy dofinansowanie ze środków Funduszu Solidarnościowego. I to jest obiekt, który jest bardzo oczekiwany, ponieważ mamy Leszczyńskie Centrum Usług Senioralnych, który się sprawdza i rzeczywiście seniorzy są bardzo zadowoleni. Natomiast ten projekt jest projektem, gdzie docelowo będą mieszkania na pobyt stały i na pobyt czasowy z funkcją kierownika, czyli osoby, która będzie nadzorowała, będą służby, które będą służby w kontekście tej zdrowotności, czyli pielęgniarka, specjaliści, będzie psycholog. I tu akurat mamy już wykonawcę, który podpisał z nami umowę, także za chwileczkę rozpoczną się prace. Harmonogram tej inwestycji jest tak ustalony, że tak naprawdę do końca roku 2024 jest zakończenie tej inwestycji, no i później już oddanie tego budynku dla mieszkańców naszego miasta, taką osobą, która będzie, czy podmiotem, który będzie nadzorował funkcjonowanie tego ośrodka, będzie Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. I szczerze mówiąc, bardzo się z tego faktu cieszę, ponieważ nie udało nam się za pierwszym razem uzyskać dofinansowanie, a to była inwestycja, która zawsze gdzieś była blisko sercu przede wszystkim pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie Donacie Majchrzak-Popławskiej, która no, informowała nas, że taki budynek powinien być stworzony. Tych budynków jest bardzo mało w skali całego kraju, a jeżeli się nie mylę, w Wielkopolsce tylko takie dwa ośrodki funkcjonują. No potem trzeba będzie oczywiście zabezpieczyć środki na wydatki te bieżące, bo budynek będzie generował koszty, ale patrząc na to, co tam ma być, jakie mają być usługi, to wydaje mi się, że nie powinniśmy to przeliczać w złotówkach.
Pamiętajmy oczywiście, że społeczeństwo zarówno się starzeje, jak i osoby potrzebujące są ciągle wśród nas i dobrze, że ich potrzeby zostają dostrzegane w taki, a nie inny sposób. Mnie osobiście cieszy, że na przykład osobom starszym gwarantowana jest pomoc psychologa, co kiedyś nie było wcale takie oczywiste.
Ona jest bardzo ważna. Starsi ludzie popadają często w depresję, mieszkają sami. Mamy DPS, mamy Leszczyńskie Centrum Usług Senioralnych. Tych podmiotów musi być jak najwięcej i to, co Pani powiedziała, to jest prawdą. Starzeje się społeczeństwo nie tylko w mieście Lesznie, ale przede wszystkim w skali całego kraju i Europy.
Tymczasem na finiszu mamy też inwestycję, która jest bardzo ważna z punktu widzenia inwestycji, jeżeli chodzi o miasto Leszno. Mówię o ulicy Budowlanej.
Tak, tu akurat ja zawsze powtarzam, nie sztuką jest sprzedać grunt i powiedzieć, proszę wybudować sobie na szczerym polu firmę czy zakład, który będzie zatrudniał kilkanaście, kilkaset ludzi. Sztuką jest to, żeby też uzbroić strefę inwestycyjną i sztuką jest to, żeby modernizować drogi, które są mocno zdegradowane. Po to są nasi przedsiębiorcy w Lesznie, aby zatrudniać ludzi, płacić też podatki, stymulować tą gospodarkę w mieście Lesznie i trzeba też odważnie podchodzić do inwestycji. W tym przypadku ulica Budowlanych jest inwestycją długo oczekiwaną przez mieszkańców. Powstaną też miejsca parkingowe. Współpracujemy z każdą firmą, która działa wzdłuż tej drogi i tak naprawdę jutro zamykamy całą drogę, przepraszam, ale bez zamknięcia tej <laughs> drogi na jeden dzień no nie uda się ułożyć tak zwanej ostatniej warstwy ścieralnej i tak naprawdę będziemy mogli cieszyć się kolejnym ciągiem pieszo-rowerowym, bo też został stworzony ciąg pieszo-rowerowy. Też korzystając z okazji, że rozmawiamy o strefie IDEA, to w nowych rozdaniach Polskiego Ładu też staramy się złożyć o dofinansowanie na dwie drogi w strefie inwestycyjnej IDEA i tak naprawdę można by powiedzieć, że infrastrukturalnie dogoniliśmy firmy, które fajnie funkcjonują, są nowoczesne, innowacyjne i też pokazujemy, że ta synergia miasta Leszna, samorządu i biznesu idzie w dobrym kierunku, bo często samorządy nie mają pieniędzy na to, żeby uzbroić strefy inwestycyjne właśnie pod kątem drogowym, bo to, że uzbrojenie jest pod kątem dostępu do energii elektrycznej, do gazu czy też do wody, to nie jest problem. Potem trzeba szanować tych wykonawców, tych przedsiębiorców, którzy zainwestowali.
Tymczasem już niedługo mieszkańcy Leszna będą decydować, co nowego z budżetu obywatelskiego na przyszły rok, a teraz trwają inwestycje z poprzedniego budżetu.
Tak, realizujemy wiele inwestycji, przede wszystkim budowa parkingów na ulicy Rejtana i Zamenhofa. To jest kolejna inicjatywa przede wszystkim zarządu spółdzielni przy lesie. Widać, że ten deficyt miejsc parkingowych jest znaczący i chyba pamiętam od 4 lat, od pierwszej edycji budżetu obywatelskiego, kiedy miałem przyjemność być prezydentem miasta Leszna, realizujemy te inwestycje drogowe. Kolejną inwestycją to jest właśnie też utwardzenie nawierzchni przedszkola, chodników przedszkola miejskiego numer 20, znajdującego się blisko tu Urzędu Miasta na ulicy Karasia. Mamy także inicjatywę Szkoły Podstawowej numer 12, tam powstanie plac zabaw. No i kolejna inwestycja, która będzie realizowana na leszczyńskim lotnisku, taka wieża widokowa, dosyć fajny obiekt zabawowy, który będzie też, mam nadzieję, przyciągał mieszkańców Leszna na nasze miejskie lotnisko. Te inicjatywy są o tyle cenne, że udaje nam się Po pierwsze znaleźć pieniądze. Ja przypomnę, że chyba w tegorocznej edycji mamy 2,6 miliona złotych, także jest to spora kwota, która tak naprawdę jest realizowana na potrzeby mieszkańców, te, które są oczekiwane. No i tu też cenna inicjatywa tych instytucji publicznych, tak? No bo widać, że przedszkole się zdeterminowało, rodzice się zdeterminowali, szkoła podstawowa numer 12, uczniowie, rodzice, nauczyciele się zdeterminowali, no i są teraz już realizowane te inwestycje.
Nie ma co też obawiać się, jeżeli chodzi o nadchodzący rok szkolny w szkole podstawowej nr 10, bo tam zakończyła się termomodernizacja.
Tak, i bardzo z tego faktu się cieszę. Najbardziej szczęśliwa jest pani dyrektor i nauczyciele, ale przede wszystkim uczniowie, którzy zawitają do starej, nowej szkoły. Też warto podkreślić, że jest to dofinansowanie z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego i dzięki decyzjom Zarządu Województwa Wielkopolskiego, pana marszałka, udało się dosypać troszeczkę do tego budżetu, do tych zadań, bo w pierwszym komunikacie niestety nie otrzymaliśmy dofinansowania. Zarząd się zmobilizował, pozbierano z różnych projektów i uszczęśliwiono wiele samorządów. Udała się ta termomodernizacja. Budynek jest naprawdę w nowoczesnej bryle, nie tylko na zewnątrz, pod kątem elewacji, ale też w środku wiele prac zostało przeprowadzonych. I tu, pani redaktor, ta inwestycja, która została zrealizowana pod kątem termomodernizacji, dała już pole do dyskusji także na Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Na moją prośbę radni decydowali, jakie placówki wybrać, bo według mojej oceny dobrym i słusznym celem jest wytypowanie pewnych szkół i modernizowanie go od A do Z, prawda? Bo wydajemy 100 tysięcy, 200 tysięcy, tu gdzieś na wymianę okien, tego może nie widać, ale taki gruntowny remont, no to już jest widoczny i bardziej celowy. Dlatego przygotowujemy się do opracowania dwóch dokumentacji na termomodernizację placówek. Chodzi o szkołę podstawową numer 9, oczywiście ten budynek z lat bodajże 60. i też duża bryła, jeżeli chodzi o szkołę podstawową numer 12. Co prawda jest to obiekt, który został wybudowany w latach 80. Ale jedno jest ważne i tu chcę podkreślić, że warto kompleksowo podejść do szkół. Czy będą środki z nowej perspektywy unijnej? Mamy taką nadzieję. Druga ścieżka to jest Bank Gospodarstwa Krajowego, który daje tak zwaną pożyczkę termomodernizacyjną, z której korzystaliśmy przy termomodernizacji zespołu szkół numer 4. Chciałem też Przy tej okazji serdecznie podziękować rodzicom, dyrekcji, wszystkim pracownikom, bo ten proces logistyczny, proces edukacyjny w innej placówce. Przypomnę, że Wyższa Szkoła Humanistyczna przyjęła tą wielką rodzinę Szkoły Podstawowej nr 10. To był naprawdę bardzo trudny proces.
Uprzedził mnie pan, bo chciałam pytać o przeprowadzkę powrotną.
Tak, już pani dyrektor mnie poinformowała. Oczywiście zaangażowały się spółki miejskie, zakłady budżetowe, to był taki wielki zryw. Szkoła już jest praktycznie przygotowana i tak wyczuwam, że pani dyrektor już by chciała, żeby ten 1 września nastał. Właściwie nie, chyba 4, bo 4 września rozpocznie się rok szkolny. Będę też rekomendował przewodniczącemu Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, żeby na początku września tak zwołał komisję taką wyjazdową, żeby zobaczyć po prostu, jak to zostało zrealizowane. I na koniec też wielkie podziękowania, bo leszczyńska firma realizowała tę inwestycję bardzo sprawnie, bardzo dobrze. Rady budowy odbywały się bez jakichkolwiek nerwów, były sugestie, były propozycje ze strony wykonawców. No i po prostu też się udało szereg takich fajnych tematów infrastrukturalnych zrealizować, jak na przykład nowa sieć teleinformatyczna, która została zgłoszona przez informatyków tej szkoły, to jakby takie dodatkowe zadania, no ale przy takim gruntownym remoncie, pani redaktor, kiedy mówimy o termomodernizacji, przechodzimy w proces modernizacji, tak? Przykładem jest hala Trapez, która miała być przeprowadzona termomodernizacja, a tak naprawdę remontujemy obiekt od A do Z.
I również jest to już niemal na finiszu.
Wczoraj pan prezydent Adam Mytych był na obiekcie, rozmawiał z wykonawcami, no i dzisiaj na spotkaniu kierownictwa mówi, że może być delikatna obsuwa czasowa, tak? Także widać po postępie prac, że te terminy mogą być niezachowane i prawdopodobnie będzie aneks czasowy. Tu jeszcze będziemy siedzieć z prawnikami, rozmawiać, ale troszeczkę obsuwy będzie. Bo to jest o tyle dla mnie problematyczne, że jesteśmy, już tylko przejdziemy do taką niwę sportową, że jesteśmy po rozmowie z dwoma klubami, które będą chciały korzystać z hali Trapez w kontekście rozgrywania rozgrywek. To jest oczywiście futsal, Ekstraliga, która rusza też na jesień, ale tu już futsal ustalił sobie na poziomie prezesa, który zarządza tą ligą, że wszystkie pierwsze mecze będą wyjazdowe. Natomiast powraca koszykówka męska, to jest też bardzo ważne. Bardzo się cieszę. Klub Polonia Leszno wystartuje w rozgrywkach trzeciej ligi. No i tu też na pewno zarząd będzie musiał rozważyć i ustalić sobie inny trochę harmonogram, bo inne obiekty w Lesznie są zajęte. Tęcza gra w Zaborowie. Mówię tu o koszykarkach. No i mam nadzieję, że na jesień będziemy mogli chodzić i na koszykówkę, i na piłkę nożną w hali, także będzie się dużo działo.
I tym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.